I a to mamy most Belgradzki.
Sledeća stanica. Next station. Beograd Centar. Belgrade Center.
Center, center, center. Getto normalnie. Trzy takie kurwa za postkomuna, jak chuj. Normalnie nie wierzę. Ma swoje uroki, ale ma też swoje brzydoty swoje. Taka jest.
Voz je pod video nadzorom. Podsećamo vas da je u vozu zabranjeno pušenje. The train is under video surveillance. We remind you that smoking is not allowed.
Piękny mościk. No. Przypomina mi most z Rotterdamu, most Wolności on się nazywa chyba. Most Wolności, no, coś w ten deseń. Budowa. Most Wolności, przypomina bardzo rotterdamski most. Bardzo znany. Ten serbski. Gdzieś jakieś wioski mamy. Tu znowu mamy coś fajnego. No, no, do centrum dojeżdżamy. Tak prezentuje się centrum Belgradu. W miarę nowocześnie, no. W porównaniu w tym, co ja byłem, gdzie ja byłem. Jest w miarę nowocześnie. Nie jest jakoś super nowocześnie. Stadion budują. Tu mamy jakieś takie budowle, proszę bardzo, cyk. Cyk. Taki stadion wybrali. No i ścisłe centrum, nie? Nowa budowla, nowa architektura.